Wracamy po przerwie z kolejnym tematem. Panowie, bardzo głośny w ubiegłym tygodniu, zresztą do dzisiaj jest komentowany wypadek, a to właściwie karambol drogowy. Jak twierdzi wielu polityków, obserwatorów, jak twierdzą świadkowie, spowodowany przez kolumnę ministra obrony Antoniego Macierewicza. Kontrowersyjne jest zachowanie pana ministra, jakie, jakie zaprezentował. Kontrowersyjny jest też fakt oceny tego zdarzenia przez pana ministra jeszcze przed zakończeniem śledztwa prowadzonego przez Żandarmerię Wojskową. Jak panowie postrzegacie tę sytuację? Pan Tadeusz Madziarczyk.
Znaczy, ja powiem tak, jest to kolumna uprzywilejowana i to trudno mówić o, no karambol był, no bo brała w tym ileś tam samochodów, ale trudno tutaj mówić o, o jakiejś katastrofie. Przecież tych ludzi, którzy poszkodowani, po udaniu się do szpitala, oni się rozeszli do domu. To czyli to można nazwać tak w skrócie stłuczką. Czy samochody powinny być uprzywilejowane, czy nie? I, i jak jeździć, to już tam bada ta prokuratura, żandarmeria wojskowa i oni to po prostu stwierdzą. Na, na dzisiejszy dzień myślę, że tutaj nie, nie zostały złamane jakiekolwiek przepisy dążące do tego. Jeżeli chodzi o y, samo zachowanie pana ministra Macierewicza, on po prostu, on po prostu nie był, tak, ale on nie był kierowcą powodującym.
No tak zwyczajnie po ludzku. Wsiadł w samochód i odjechał.
Ale to nie ma znaczenia.
No, nie ma znaczenia.
Wie pan,
Nie ma, pytam.
Mówimy, mówimy tutaj po ludzku. W tej dobie, tak jak w tej chwili, to, to co się dzieje u nas w kraju, ta nienawiść, która narasta, to skąd pan minister mógł mieć w swojej świadomości, że, że nie dzieje się wokół niego coś złego? Informacja, która mówi, że on jedzie od...
pan myśli, że ktoś chciał zaatakować pana ministra?
Ja, ja nie myślę.
Ta nienawiść narasta ze względu chociażby na taką butę, którą prezentuje władza.
Ja,
Panowie, ale ja bym chciał, żebyśmy porozmawiali raczej, oczywiście, no ta
ja tutaj mówię, no,
A przepraszam, co, co, co miał zrobić minister obrony narodowej, kiedy jego samochód brał udział w kolizji, e, kolizji, która była stłuczką?
sytuacja wymaga komentarza. Mhm.
Nie on prowadził, nie był sprawcą, był tylko
Mhm.
oczywiście.
pasażer. Nie, nie jego samochód spowodował, bo to samochód
Mhm.
No do tego zmierzamy.
jadący, jeżeli już to samo wcześniej.
Ale no tego jeszcze może nie do końca wiemy, jakie były przyczyny.
No, no, no dobra, ale co, co miał robić? Miał, nie wiem, udzielać pierwszej pomocy, czy ten, no, jest, jest ministrem, jest po prostu konstytucyjnym organem państwa polskiego. No i spieszy się na Kolejne
Ale nie,
Ale jest też chyba
spotkania.
ale właśnie, znaczy ja,
człowiekiem, czy nie? Nie
No
ja, ja,
wykazał żadnej empatii.
ale, ale, ale przepraszam, ale ja, jaka e, empatia?
Nie wykazał żadnej empatii.
Pan myśli, że gdyby kolumna prezydenta na przykład Stanów Zjednoczonych brała udział w kolizji, to prezydenta by natychmiast nie, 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 nie ewakuowano do innego miejsca?
Prezydent Stanów Zjednoczonych, prezydent Stanów Zjednoczonych nie gna, nie gna dwieście na godzinę z kościoła na imprezę prywatną swojego kolegi z partii.
Proszę pana, e, kolumny pojazdów
Ale kto
I
uprzywilejowanych na całym
powiedział,
teraz już,
świecie jeżdżą tak szybko, jak uznają
ale kto powiedział,
ja myślę,
za...
panie, panie Patryku, także tym razem już nie powie pan, że to jest bzdura i teraz musimy troszkę o polityce
nie, ale, ale jeżeli, jeżeli mo,
jeżeli można,
porozmawiać.
można,
jeżeli można, znaczy ja uważam, że po pierwsze jest to sytuacja, która oczywiście może się zdarzać i zdarza się na całym świecie, ale ona ma inny wymiar skandaliczny, znaczy taki, w którym uważam, pani, pani premier Szydło powinna zdymisjonować pana, pana ministra obrony narodowej. Po pierwsze, tak, po pierwsze,
Aż tak?
Dokładnie.
po pierwsze użył, użył sprzętu publicznego, żandarmerii wojskowej kolumny, jadąc na prywatny wyjazd, na odczyt do, do prywatnej osoby, do księdza Rydzyka.
Dokładnie.
To po pierwsze. Po drugie, średnia prędkość wykazała, że jechał ponad sto czterdzieści kilometrów na godzinę, o czym sam powiedział, w jakim czasie na spotkaniu z wiernymi ojca Rydzyka, w jakim czasie dojechał z Warszawy.
Chwalił się tym.
Złamał przepisy. Średnia to była powyżej stu czterdziestu, znaczy, to znaczy, to znaczy, że trzeba, to znaczy, że, to znaczy,
Kolumna pojazdów uprzywilejowanych nie jest ograniczona <laughs> takimi przepisami, za jedynie nie złamał.
Ale te argumenty pana nie przekonują o
sekundkę. To zna,
Nie.
tym, że przyczyny wizyty były jednak nie do końca wagi państwowej?
znaczy ja, ja rozumiem, że gdyby to była sytuacja wagi, wagi, przepraszam,
Całe szczęście, że pan nie jest ministrem.
Donald Tusk latał sobie do domu samolotem rządowym, nie żadną kolumną.
przepraszam, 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 gdyby, gdyby to była y, publiczna, y, publiczna podróż.
<laughs> To są przecież jakieś żarty. To...
Po pierwsze jechał na prywatne spotkanie z ojcem Rydzykiem. Powiedział, że de facto przyznał się, że, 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 że przekroczono znacząco prędkość. Po drugie, czysty gest ludzki w momencie, kiedy, kiedy samochody kolumny najechały na stojące, stojące samochody osób prywatnych. Wiemy, że część osób trafiła do szpitala. Zwykły, prosty gest. Udzielenie pomocy. Jest obowiązek osoby publicznej udzielenia pomocy. Prokurator przyjechał kilka godzin później. I gdzie się, na jakie spotkanie spieszył się pan, pan, pan minister Macierewicz? Na spotkanie znowu kolegi partyjnego pana Jarosława Kaczyńskiego, któremu przyznawano tytuł notabene Człowieka Wolności tygodnika w sieci. Naprawdę, że to jest po prostu, znaczy to, to, to jest kuriozum. Znaczy, takiej sytuacji w Polsce nie było, kiedy osoba jedzie, uczestniczy, uczestniczy w, w kolizji, przesiada się, nie udziela pomocy i jedzie na prywatne spotkania. Znaczy, takich sytuacji, znaczy opinia publiczna i Polacy powinni zażądać wyjaśnienia i odwołania pana ministra Macierewicza, bo takiego skandalu drogowego nie było. Przypadki się zdarzają, oczywiście, ale zwykły gest i obowiązek kodeksowy powinien spowodować, że pan Macierewicz powinien powiedzieć, zobaczyć, czy nie należy udzielić pomocy, zostać do końca i dopiero wyruszyć do pana, do pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak.
To nie zaistniało i dlatego uważam, że jest to po raz kolejny przykład takiej buty i arogancji władzy, jakiej do tej pory przez lata po prostu nie było. A gdyby była, to by była natychmiastowe żądanie opinii publicznej dymisji takiego ministra. Dzisiaj po prostu pani, pani premier mówi, że całe szczęście, że nic się nie stało panu, panu ministrowi. Oczywiście, że szczęście, że się nie stało. Na szczęście nikt nie ucierpiał poważnie w tym wypadku, ale to powinno być przestrogą dla rządzących, że są granice przyzwoitości i tego, że trzeba być w polityce przyzwoitym i o to apelujemy do Prawa i Sprawiedliwości.
Panowie, a co sądzicie? Chciałbym, żebyśmy porozmawiali chwilkę o zasadności dalszego funkcjonowania i zakresu funkcjonowania immunitetów dla Parlamentarzystów, ale też dla sędziów, prokuratorów, którzy najczęściej z immunitetów, co pokazują liczne e, sytuacje drogowe, korzystają właśnie w chwili.
Znaczy,
Już nie korzystają. Ja chcę powiedzieć tak, że tak, chcę, nie, chcę, chcę powiedzieć, nie, chcę powiedzieć wyraźnie, że tą patologię, której, której nikt z nas, nikt z Polaków nie akceptował, patologię nadwyrężenia immunitetu do zwykłych, prostych wykroczeń drogowych została zmieniona przez Platformę Obywatelską i dzisiaj żaden poseł, sędzia czy prokurator nie jest uprzywilejowany w sytuacji, kiedy, mhm.
Całkiem niedawno sędzia z Zielonej Góry zasłonił się immunitetem.
kiedy dokonuje wykroczeń drogowych, przekracza prędkość bądź też, bądź też jedzie w stanie nietrzeźwym. Przecież ta, takie sytuacje się zdarzały. Tutaj wszyscy są równi względem prawa. Niemcy też zmienili warunki immunitetu i też takich zakazów nie ma. Cała Europa jakby się w ten sposób jakby no, normalizuje. Natomiast immunitet jest potrzebny w zupełnie innym przypadku. Nie chodzi o pojedynczego posła, czy prokuratora, czy sędziego. Wyobraźmy sobie sytuację taką. Mamy do czynienia z próbą obronienia wolności mediów w Sejmie. Przez PiS nazywana puczem i zamachem na władzę. I w sytuacji takiej, kiedy poseł nie ma immunitetu, Jarosław Kaczyński każe wejść policji, aresztować wszystkich posłów, następnie wchodzi na salę swoją większością pisowską i zmienia Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, bo wówczas jest, jest, jest wymagana przy bezwzględnej większości większość konstytucyjna do zmiany. Tego typu sytuacje są, są właśnie potrzebne, aby chronić niezależność posłów. W przypadku sędziego. Zakładając, że sędzia, tak jak ostatnio w Olsztynie, uniewinnia członków KOD-u, którzy, którzy mieli tą utarczkę słowną z panią, z panią już dzisiaj senator Anders. Wyobraźcie sobie, że, że sędzia zastraszony nie wydaje takiego wyroku, bo się boi, że będzie aresztowany. Są minima do tego, aby, aby funkcjonariuszom publicznym, zaufania publicznego, sędziom i prokuratorom, także posłom, w sytuacji, kiedy chronią wolności i niezależności instytucji, właśnie mie, miał, aby te osoby miały mo, jakby taką możliwość skorzystania z immunitetu, że nie, że prezes Kaczyński nie, w dowolnej chwili nie wyśle prokuratorów y, ministra Ziobry i nie aresztuje, nie aresztuje danych osób, które, są, które mają być, podkreślam raz jeszcze, niezależne. Więc pod tym względem immunitet jest ważny, natomiast całe szczęście, że w tych wszystkich wątpliwych sprawach drogowych wykroczeń tego immunitetu już nie ma, bo to po prostu wszystkich wkurzało i było, podkreślam raz jeszcze, przez wielu nadwyrężane.
ja tutaj chciałbym wrócić jeszcze do, do, do yy, pana ministra yy, tak, Macierewicza.
Panie Tadeuszu, ale słowo, słowo tylko. A...
Jest to minister, podlega ochronie. Jechał w kolumnie, przesiadł się, odjechał. I tu tragizowanie w tym przypadku i mówienie, że odjechanie, nieudzielenie pomocy, przecież on nie był kierowcą. Kierowcą jest yy, wybrany człowiek tam do tego taboru, który, który to prowadził.
Który nie miał uprawnień do tego.
Wszystkie też...
Nie wiem.
Pan Kazimierz, pan Kazimierz nie miał zezwolenia na prowadzenie pojazdu żandarmerii wojskowej.
No, a kto tak powiedział? Jak na razie, jak na razie to tylko opozycja mówi. To jest tak samo, jak i opozycja mówi non stop w parlamencie, że tam regulamin, a spytanie, w którym punkcie, w którym paragrafie regulamin został złamany, to milczą. No to o czym wy mówicie?
No, najlepsze jest to, że
Mówię o panu
No.
to w ogóle nie, nie, nie
Kazimierzowi.
No i jeżeli...
ten samochód spowodował wypadek, więc to jest w ogóle
Mówię o
No to, to jest całkowicie, jak gdyby i tutaj
się
bzdura.
żandarmeria, nie bzdura.
są bzdury, no po prostu. No, oczywiście, że bzdury.
Dobrze, że o tym, nie, dobrze, że o tym się mówi, bo są przypadki i naganne.
Pana ulubione słowo dzisiaj.
Tylko to się musi na czymś opierać, na jakichś faktach. A, a jeżeli my, żandarmeria prowadzi, prowadzi jak gdyby dochodzenie w tej sprawie, a my w tej chwili mówimy, że on jest winny. No, no przestańmy już tragizować, nie róbmy cyrku przynajmniej.
No wróćmy, no, no to, to może, to może jednym
Ale wróćmy do immunitetu.
I wróćmy do, do, do tych
słowem.
Tak jest.
immunitetów. Tutaj to, co powiedział, immunitety są potrzebne, ale jeżeli, jeżeli tak, tak na przykład y, y, wspomniałeś, wspomniałeś o parlamencie, przecież immunitet można uchylić.
Ale Zbigniew Ziobro kilka lat temu zapowiedział, że propozycja P O jest słaba i że trzeba zupełnie znieść immunitety.
Ja jestem za.
Można, oczywiście.
Prawo i Sprawiedliwość, czyli my, mamy większość, tak? To jeżeli w myśl twojej tezy y, można, to po prostu ugrupowanie Prawa i Sprawiedliwości umyliło immunitety i byliby ścigani. Także to ten argument w ogóle wypada w tym konkretnym przypadku.
Panie...
No nie.
I jeżeli mówimy tutaj, bo cały czas mówimy o tym, Prawo i Sprawiedliwość łamie prawo, łamie konstytucję. Nie. Mówicie wy. Tylko, tylko i wyłącznie dlatego, że straciliście władzę. No.
Teza, teza jest
Nie, to nie ma... To...
No tak to wygląda.
rzeczywiście karkołomna.
No.
Ja w, w poprzedniej części krytykowałem administrację rządową drogową obecną, czy właściwie jakby tolerowanie zachowań tej administracji przez obecną władzę. Natomiast tutaj no, muszę PiSu bronić. Znaczy, o, oczywiście gdyby Jarosław Kaczyński chciał aresztować opozycję, to żaden immunitet by mu w tym nie przeszkodził, bo by po prostu przegłosowano uchylenie immunitetu, bo jest większość i można by to zrobić.
Po prostu by to zrobił. Jest większość.
Nie, ale nie jest większość bezwzględna.
Oczywiście jest
Samo Prawo i Sprawiedliwość nie ma większości do uchylenia.
Ale to, do, do, musi być większość bezwzględna?
do uchylenia
Czy większość?
Tak.
Większość trzysta siedem mandatów.
Tak, bo to konstytucja mówi o
konstytucyjna większość.
Ale nie, to nie ma
immunitecie
Dobrze, ale w
znaczenia jakby.
parlamentarzystów, więc...
każdym razie, jeżeli chodzi o immunitet, ja jestem całkowicie przeciwnikiem tego rodzaju immunitetu, że nie można...
Ale póki co Prawo i Sprawiedliwość nie robi nic w tym kierunku, a minister Ziobro kilka lat temu już zapowiadał, że propozycje Platformy ograniczające zakres działania immunitetu są,
Że... Nie. Za, za bliskie. Za, za, za...
są działaniem takim pozornym i
Za daleko idące może, ale, ale
Dobrze.
że trzeba się pozbyć immunitetu zupełnie.
Tak, jeżeli chodzi o... Bo Polska jest krajem, który ma najwięcej immunitetów w ogóle w, w, całej, w całej Unii Europejskiej.
A teraz nie robią nic. Mhm.
I o ile immunitet parlamentarzystów, ale to też tylko taki, że nie można go po prostu fizycznie aresztować, ale to, że to jest rozciągane i nie można prowadzić spraw, dochodzeń, to jest jakiś absurd. Podobnie jest z sędziami. Tak, sędziego na sali sądowej nie powinien obowiązywać immunitet, ale jeżeli to jest rozciągane na to, że się nie prowadzi, że to są ludzie po prostu nietykalni, to to trzeba jak najszybciej przeciąć. To jest w ogóle tragedią.
Polski, że w Polsce prawo tworzą ludzie, którzy nie ponoszą odpowiedzialności przed tym prawem i prawo orzekają ludzie, którzy również tej odpowiedzialności nie, po, nie ponoszą, mają immunitet, są z niej, z niej wyłączeni. I moim zdaniem ta reforma sądownictwa, która została zapowiedziana, między innymi powinna skupić się na tym, że te immunitety powinny zostać radykalnie ograniczone, nie tylko do przestępstw czy wykroczeń drogowych.
Mhm. Grzegorz Zieliński, co Nowoczesna na ten temat ma do powiedzenia?
Przede wszystkim tak, to co, to, co powiedział kolega Piotr Borys. Posłowie muszą de facto być w jakimś zakresie chronieni, chociażby, chociażby dlatego, że aparat państwowy, który, który dzisiaj pokazuje, ma zbyt duże zapędy totalitarne i, i, i faktycznie opozycja mogłaby być nękana, mogłaby być, mogłaby być zamykana. To, to naprawdę kolejne kroki w stronę Białorusi państwo wykonujecie i, i tutaj zupełnie szczerze, chciałbym, żeby nikt nie miał immunitetu, ale obserwując dzisiejszą sytuację, zostawmy te immunitety, może jedynie podyskutujmy nad kształtem tego immunitetu, czy, czy, czy jeszcze go nie, nie, nie zliberalizować.
Na jaki powinien być kształt immunitetu zdaniem Nowoczesnej? Mówimy o immunitetach parlamentarzystów, rozumiem.
W sprawach, w sprawach, w sprawach cywilnych, czyli jak na przykład wyjazd od kolegi księdza do kolegi posła na imprezę, wówczas immunitet nie powinien obowiązywać w sprawach cywilnych.
Znaczy, ale tutaj co ma immunitet do, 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 do tego, co, co pan mówi?
Mówię po prostu o sferze życia prywatnego.
No, w sferze, nie, wszystko się zgadza, tylko że pan mówi tutaj o przejeździe od y, księdza Rydzyka do.
W sferze życia prywatnego immunitet powinien być zniesiony.
Ale co tu ma immunitet z tym wspólnego?
Tak samo, tak samo jeżeli na przykład Bartosz Misiewicz jedzie z żandarmerią na, z żandarmerią na dyskotekę,
Bartłomiej to mój imiennik, o ile dobrze pamiętam.
A, a to jest
rozumiem, że nie żałuje pan
Ale nie, ale
człowiek, przepraszam,
nazwiska.
nie, nie, nie ma, nie ma immunitetu.
objęty jakimś immunitetem? Na, na jakiej
No
On nie jest
zasadzie?
właśnie.
posłem.
Bo,
O, on nie jest, ale dajmy na to, że
No.
no ale jeżeli pan mówi o immunitetach, no to co to ma wspólnego z tym pan Misiewicz?
poseł wyjechał.
Bo nie.
No.
Ja myślę tak, że, że
Znaczy, ja, ja,
Czyli rozumiem, że tego też by pan bronił, jak wszystkiego w Prawie i Sprawiedliwości.
Ale, ale pan chyba żartuje.
ja, ja tylko, ja tylko chcę jedno, no
Ja pytam, co ma wspólnego pan
nie, w
właśnie o to chodzi,
Misiewicz?
tym, w tym przypadku, w tym, w tym przypadku akurat pan,
jak rozmawiamy, to na temat, a, a mówimy, mówimy o, o bzdurach sobie, bo jak gdyby państw, państw,
w tym przypadku akurat Bartłomiej Misiewicz nie ma nic wspólnego z immunitetem.
No właśnie.
pan, pana partia mówi tak i to, a w sumie w, w Nowoczesnej czy, czy w Platformie w tej chwili to jest nienawiść do jednego człowieka, do, do, do prezesa Kaczyńskiego. I, I wszędzie jest to pokazywane, bo nawet,
W każdym razie, wracając do immunitetu. Jeżeli poseł,
Nie, znaczy ja, ja, ja z
nawet jeżeli
jeżeli poseł
pan,
robicie swoje manifestacje,
zachowa się tak, jak pan Misiewicz i pojedzie na dyskotekę, jest to wyjazd prywatny.
ja, ja z,
Tak samo jak wyjazd pana Macierewicza, to był wyjazd prywatny, wówczas immunitet nie powinien obowiązywać.
ja z panem, ja, ja,
I wyjazd pana Petru i pani Schmidt też
no to, to
ja z panem
był prywatny
podobna,
Tadeuszem, jeżeli mogę,
i
no,
ja z panem Tadeuszem pozwolę, po, pozwolę się nie zgodzić akurat z nami i szanuję pana działalność związkową.
<laughs> możemy tak sobie mówić.
Nie chodzi o jakąś nienawiść do osoby, nie. Chodzi o to, co, co za przyzwoleniem pana prezesa jest, jest robione w Polsce.
ale wszelkie manifestacje, jak tego człowieka kogo spyta, to, to, jest, to to mówi, no.
Je, jeżeli dzisiaj dochodzi do zamachu na media publiczne, Jeżeli dzisiaj nie ma pluralizmu w mediach, Trybunał Konstytucyjny przez działaczy PiS został już dzisiaj przejęty.
Na co? Na co? To, to, to dobrze, nie, no.
Minister Ziobro upolitycznił prokuraturę. Dzisiaj jest próba zamachu na, na niezależność sędziów. Ten, ten projekt i pomysł ministra Ziobro to jest nic innego jak delegowanie partyjnych funkcjonariuszy właśnie do, do, do sądów, do ostatniej niezależnej instytucji. Jeżeli dzisiaj chcecie wykonać całą wielką reformę edukacji pod pretekstem niszczenia gimnazjów, chcecie, chcecie wprowadzić tysiące działaczy PiS jako dyrektorów szkół, jeżeli chcecie za chwilę zrobić wielką rewolucję, zakazując dwukadencyjnym wójtom, burmistrzom, to jest ponad tysiąc sześćset osób startu, to znaczy, że naprawdę dokon-, dokonujecie zamachu na, na demokrację. Dla, dla,
Ale Platforma też była za tym.
Nie na
Za, za
dlatego dla, do,
demokrację.
dwukadencyjnością Platforma przecież była.
w stu procentach zadłużeniem do pięciu lat, ale nie jest działaniem prawa wstecz.
No.
To, co wy chcecie zrobić, przypomnę, że o tym dyskutowaliśmy w ubiegłym
Ale kto powiedział, że to...
Mhm.
tygodniu, pan prezes o tym powiedział, że wszyscy ci, którzy pełnili swoją funkcję dwie i więcej kadencji, nie będą ich pełnić, czyli prawo nie działa wstecz. Mówię tylko o sposobie działania. Dlatego krytykujemy prezesa Kaczyńskiego, bo on jest dzisiaj prezydentem i premierem w naszym kraju. Wracając do, do, do immunitetów. Gdyby one nie były potrzebne, nie, nie, nie funkcjonowałyby we wszystkich demokracjach świata. Oczywiście w tych wszystkich pospolitych przestępstwach yy, drogowych to już na szczęście zostało zmienione, bo to najbardziej ludzi bulwersowało. Jeżeli ktoś jest przestępcą, to immunitet, czy jest sędzią, czy prokuratorem, czy posłem, będzie mu cofnięty. Chodzi o to, żeby chronić niezależność mandatu. Że podkreślam raz jeszcze, widzimisię określonego ministra sprawiedliwości nie było intencją zamknięcia całej opozycji i zmiany konstytucji, bo możemy sobie wyobrazić taką sytuację. Nie ma immunitetu, opozycja za próbę blokowania obrad Sejmu zostaje zamknięta cała, wchodzi Prawo i Sprawiedliwość z partią Kukiza i mają większość do zmiany w konstytucji. Teoretycznie możliwe. Dlatego jest potrzebny immunitet w Polsce, podobnie jak we wszystkich krajach europejskich o ugruntowanej demokracji, aby chronić niezależności. A wszystkie przypadki patologiczne trzeba po prostu tępić i one muszą być wyeliminowane i z tym się zgadzamy.
Nie, nie. Ale tu się zgadzam całkowicie. Ja też jestem za utrzymaniem immunitetu. Forma, ona musi jak gdyby powoli iść do przodu, ewaluować.
Ewoluować.
To przecież w dwa tysiące szóstym roku minister Ziobro na przykład wyrzucił posłów jako kierowców no, pijanych pod wpływem alkoholu.
Ale w którym kierunku?
Przecież wcześniej to się działo tak. Przypomnijmy sobie posła Samoobrony, który wyszedł, policjant pijany jak świnia i wyszedł i strzelił policjantowi w mordę i, i wpadł do rowu i spał tam. No to przecież to są absurdy. Ale to musi ewaluować i to, co powiedziałeś, immunitet jest potrzebny, ale na pewno nie do tych celów, o których, o których tutaj przed chwileczką powiedziałeś. No, no to jest, no bo, bo jeżeli, jeżeli tam mówisz, Polskę trzeba, w tej chwili Polskę trzeba przestroić.
Dalej powiedziałbym, że jest potrzebny do obrony demokracji, do, do obrony niezależności. Do tego jest potrzebny właśnie immunitet.
Polska ma być Polską.
A nie jest, przepraszam, przepraszam bardzo, Tadeusz, ale Polska nie jest dzisiaj Polską.
Nie to, żeby...
Ja jestem dumny, że Polska jest w NATO, w Unii Europejskiej, że mamy demokrację, nawet, nawet z tego, że w demokratycznych wyborach PiS mogło wy, wygrać wybory, bo mamy demokrację.
Znaczy, ja... Ale ja się z tym zgadzam, ale moment, ale, ale daj mi dokończyć, ale daj mi dokończyć, ale damy, daj mi dokończyć.
Jeżeli mówisz, że Polska ma być Polską, to, to, to neguje, że Polska nie jest Polską i z tym się nie zgodzę.
Ja mówię o tym, jako krajem, który, w którym jest w jakiś sposób zarządzany, żeby tak jak nie było tak, jak na tych taśmach podsłuchu mówi, że, że polska administracja czy, czy jako Polska nie istniejemy, no, bo tak po prostu jest. Spójrzmy tutaj na szarych ludzi, na te tragedie, które się dzieją wokoło. Mówimy o prokuratorach, mówimy, a tworzy, stworzyły się sitwy, które, które no, no praktycznie wykańczają ludzi, wykańczają przedsiębiorców. Weźmy tutaj y, na przykład pana, y, ta, ta głośna sprawa, która była pana Kluski. No. Przecież to są absurdy. I to państwo trzeba po prostu wrzucić w to tempo, żeby państwo było państwem, a nie atrapą, która ma tylko granice.
Panie Tadeuszu, Panie Tadeuszu, ale kiedy nie byliście u władzy, Prawo i Sprawiedliwość głośno krzyczało.
No.
Nie tylko e, padały te słowa z ust e, ministra Ziobry, ale także od wielu innych polityków o tym, że koniec ze świętymi krowami. Takie sformułowania sobie przypominam.
Ale wszystko się zgadza, tylko co to znaczy święta krowa?
Teraz półtora, półtora roku PiS jest przy władzy i nic w tym kierunku nie zrobił.
No bo jak mówimy tutaj, to... Ale mówi pan redaktor o immunitetach.
Tak, oczywiście.
No. To, to jeżeli, jeżeli dążymy do tego, żeby znieść to, czyli ci ludzie i nawet yy, słuchając argumentów Piotra, no to co, znieść immunitet?
Ja tylko pytam o to, dlaczego nie jesteście konsekwentni.
To praktycznie wszędzie
Ale
Nie, ale
istnieje. No, no nie róbmy absurdu.
chyba jednak mimo wszystko, chyba mimo wszystko jest, ja rozumiem pewną sekwencję zdarzeń, ponieważ tak, immunitet posła, o ile pamiętam, wynika z konstytucji, ale to jest jedyny immunitet, oprócz jeszcze prezesa Trybunału Konstytucyjnego, sędziów Trybunału i chyba sędziów Sądu Najwyższego, chociaż tego już nie mhm.
Konsekwencje pewne są. No.
jestem pewny. Natomiast inne immunitety wynikają z ustaw. Oczywiście w sytuacji wrogości Trybunału Konstytucyjnego przyjmowanie takich ustaw było nieracjonalne, no bo było bardzo duże prawdopodobieństwo, że Trybunał Konstytucyjny, który też dotyczy grupy, no, jeżeli chodzi o kwestie związane z grupą sędziów, to będzie bardzo wrażliwy. W związku z czym zakładam, że, że teraz przyszedł czas na to, żeby się za te immunitety wziąć i chyba zapowiedzi ministra Ziobro, że ten rok będzie rokiem oczekiwanej przez Polaków, co do, poza wszelką wątpliwością, gruntownej reformy wymiaru sprawiedliwości, który jest kompletnie nieefektywny, który jest bardzo drogi, jak porównamy go z wydatkami na sprawiedliwość w innych krajach, na system mhm. sprawiedliwości i efekty z tego, czyli ile trwają spra- sprawy sądowe, jaka jest jakość tego, tego orzekania.
No to, no to przyszedł taki moment i być może jednym z jego elementów, bo tego jeszcze nie wiemy, będzie właśnie uporządkowanie kwestii immunitetów. Takie zapowiedzi są, trzeba poczekać.
Tylko problem polega na tym, bo wszyscy zgadzamy się z faktem, ostatnie zdanie, wszyscy się zgadzamy z tym, że przewlekłość spraw w Polsce jest zła.
Musimy już kończyć, panowie, czas nam się kończy.
To wszystkich wkurza, szczególnie tych, którzy muszą na, na drodze sądowej walczyć o, o swoje racje. Ale nie można pod płaszczykiem tych problemów y, zmieniać y, immunitetu, y, upartyjniać sądów, bo to jest zamiar. I tutaj naprawdę, wracając do immunitetu, ostatnie zdanie, tu chodzi o zwykłą przyzwoitość, jak, tak jak z panem Misiewiczem. To, że młody chłopak, który wcześniej nie pracował, przez osiem lat kończy trzyletnie studia, wjeżdża limuzyną rządową na światłach do McDonalda, a wcześniej na imprezę z kumplami, gdzie, gdzie popija alkohol, naprawdę tu chodzi o przyzwoitość. Znaczy można chronić immunitet, mo- można o tym dyskutować, tylko trzeba być po prostu przyzwoitym. I takie, takie sytuacje wkurzają ludzi, Tadeusz, bo ja rozumiem, ty jesteś przyzwoitym facetem, walczysz o górników, jesteś związkowcem, jesteś w PiSie, wszystko rozumiem.
Wszystko, wszystko, wszystko się zgadza, co powiedziałeś, tylko czy pan Misiewicz jest posłem?
Tylko zwróć uwagę na to, o czym ludzie mówią. Wszyscy... Ale nie, ja,
Ale
Czy on ma
ja, ja mówię, nie, ja
to już, panowie,
immunitet w ogóle? No bo,
tylko mówię o tym, że tu
w tym momencie
bo mówimy o człowieku,
chodzi, tu chodzi również o
jest to bez
który żadnego
przyzwoitość.
znaczenia.
immunitetu nie ma, no.
Panowie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Jaki on ma immunitet?
Dziękuję wam za dyskusję. Do zobaczenia za tydzień.